Dzień dobry, kochane dzieci. Zapraszam Was na drugą zdalną lekcję rytmiki. Bardzo proszę, żebyście, oj, przepraszam, zobaczyli sobie, co powinniście przepisać. O. Tak, wykonujemy wspólne tematy rytmiczne ze zdjęcia, czyli no z lekcji poprzedniej. No, postanowiłam to podzielić na dwie lekcje, bo tak mi jest wygodniej. Czyli to już jakby no mamy zrobione z pierwszej lekcji, a potem trzeba podpisać liczenie w drugim ćwiczeniu. Proszę, żebyście to sobie zrobili sami. Myślę, że jesteście w stanie to zrobić. Pierwszy temat jest na trzy czwarte, czyli podpisujemy raz i dwa i trzy i. Drugi temat jest na sześć ósmych, czyli podpisujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli żeby nikt nie pisał raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć, i bo to jest niepoprawnie. Hmm. I popatrzymy na ćwiczenie trzecie. Bardzo proszę, żebyście samodzielnie utworzyli czterotaktowy temat rytmiczny w metrum cztery czwarte, tak jak tutaj jest, to już jest przygotowane tutaj do tego, i w metrum trzy ósme również. Tak, proszę to po prostu w domu sobie wykonać. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Do widzenia.